Siema, witam. Kolejne podejście. Jestem już po takich kilku ranach na tej librze nowej. O, patrz co tam jest. Możemy tam się udać. Może dostaniemy jakieś wzmocnienia. O kurwa, co z tym szczurem się stało? Widzieliście to? Potrafić go nie mogę. Dobra. Jakieś chyba lagi są. A my tu mamy Noctello. Jedziemy szybko po kościółek. No i mamy Skarabeusza. Talizmanik. Jakieś krytyki, dają manę chyba, coś takiego. Dobra, weźmiemy sobie szybko ten kościółek. Chyba lecimy do Noctello, bo jest wylosowane. Zaskoczymy tutaj. Trzeba wziąć tego ptaszora z góry, więc trzeba wziąć drugą hopkę. No i myk, bierzemy hopkę. Ale lecimy na ptaszorze. Teraz tak, tu by można było wziąć to i polecieć tu. Ale ja bym wziął ten kościółek mimo wszystko. W drugim dniu byśmy wzięli ten kościółek. O, możemy sobie wylądować tutaj na dach. Zobaczymy, czy będą jakieś, yy, jakieś kluczyki tutaj dla nas. To nie jak tutaj, kurwa, wskoczyć. Ziuta tu na dole. Zawsze to wzmocnienie, nie? Kurwa. Ty, ja mam pierwszy poziom dalej, nie zlewelowałem. Dobra. Kurwa. Że mam solówę z tym. Aha, ja go nie trafiłem, a on mnie trafił. Dobra, pokonany. To my tu mamy łuk. Levelujemy szybko do czwartego poziomu i lecimy dalej. Za ten kościółek. Zastanawiam, czy by nie zrobić jakiegoś kontenciku takiego chwilowego no, na tym B F sześć. Bo nie ukrywam, że trochę mnie korci ta, ta gierka. Naprawdę bardzo dobrze mi się w nią gra. Wiele czynników się na to, na to sprowadza. I też jestem ciekawy, kiedy taki urok tej, tej destrukcji, tej takiej kinematowości tej gry mnie, mi po prostu przejdzie, bo słyszałem takie głosy, że każdy może być właściwie taki oczarowany tą, tą całą walką w B F-ie. I to nie tylko w tej szóstce, tylko tam w innych też częściach, tylko właśnie przez to, że jest taki fajny wojenny chaos. I przez ten chaos i tą właśnie kinematowość, nie wiem, czy to tak można nazwać, to fajnie się w to po prostu gra i robi to duże wrażenie na początku, ale po jakimś czasie, kiedy już tak się przyzwyczaisz do tego, to jest już yy, koniec, koniec z takim, już się wypala trochę ta gra. Więc ja jeszcze jestem przed tym, przed tym wypaleniem, więc może jeszcze bym coś tam ukręcił z tego, chociaż ten odcinek, takie pierwsze wrażenia o B F-ie trochę mi nie siadł. No wiadomo, no robię cały czas filmy o tym konkretnym Souls-like'u.
Więc tak średnio, żeby kogoś nagle z takiego kanału interesowała strzelanka. Się trochę nie dziwię, ale też myślałem, że trochę się przebije do tych P S-owych graczy, mimo wszystko. Ale jednak nie. Chyba że coś się zmieni. Coś się zmieni i po prostu ten, ten film musi wpaść w pewien algorytm, będzie ok. No, sprawdźmy sobie, co ma Manga Shop. Five hundred, a takie sobie. Ale mogę sobie chociaż ulepszyć mieczyk plus jeden, bo jeszcze mi żaden nie wyszedł, a to jest jakieś zawsze wzmocnienie, mimo wszystko. Dobra, co mamy w tym obozie? A lwi wynaturzenie jest to na luzie. Więc tylko zerkujemy. Pyk. One shot. Z naszej strony. No dobra, to teraz chyba tutaj, nie? I kościółek. Szkoda, że ten, ta strefa się na Noctelo tak nie wylosowała. Nie mogliśmy jej całkowicie wykorzystać. Ja zastanawiam, czy są jacyś, czy są nowi gracze tego Eldena, czy cały czas ta baza się po prostu powiększa, powiększa. W sensie chodzi mi konkretnie Nightringa, bo pewnie klasycznego Eldena to tam się cały czas powiększa ta baza, bo co rusz wchodzę na, na jakieś yy, Instagramy czy cokolwiek, to cały czas mi jakieś edity z, wyskakują z klasycznego Eldena, gdzie robią pojebane rzeczy. O, bo mamy robaczyną gębę. Ciekawe, czy na Nightringu tak samo jest, że, że ta baza jest po prostu cały czas większa i większa i większa. Bo no ja, ja patrzę z swojej perspektywy, wiadomo, jest to trochę subiektywne, nie? Bo już mam trzysta godzin po prostu w Nightringa. Więc mam zawsze tak, mam takie bardziej wrażenie, że już się czuję trochę wypalony tą grą. Też, o kurwa. Też dalej mi się świetnie gra w to, więc tylko trochę się po prostu nudzą. Herosy, bossy, ciągle te same. I mało różnorodności jest. O kurde, tutaj trzeba pójść, no. Zobaczmy, czy tam jest... To chyba jest to, co widzieliśmy na mapie, lecąc na samym początku. Ta wielka buzię widzę w tym tęczu. O, to jest płomień oszalałego szału. Szalałego szału, co? <laughs> Rozproszony jest ten ogień teraz, tak? Co oni tam zrobili? Bo ja, kurwa, mnie to minęło. Oni tam już jakoś szybciej to zrobili. Zobaczmy, co tu dropło i co tu dropnie. Dawaj energię. Uuu. Ej, dobra, ta włócznia jest mocna. czterdzieści procent re- redukcji obrażeń. To jest giga mocne, jak dla mnie. czterdzieści procent mogę przytankować więcej. A tu walimy na pisę tą panią.
No i myk, runki. Szybki levelik. Gramy sobie chwilę tą dzitką. Zobaczymy, jaki ma Ash of War. Pytanie, czy ja tu zginę teraz. O, tu jest ognisko. Wszystko obliczone. Ty, w ogóle nie zauważyłem, ale ten ziomek od nas odpadł. Gramy we dwóch. No i od razu szybki tryb duo. A co to? Jeszcze wyrzucę jej ten medalion na manę, bo ja tak mniej z tego korzystam. Jej się bardziej przyda. Bo jest revenantką, która dalej chyba nie ma mechaniki odzyskiwania many, pomimo że korzysta z inkantacji, która tą manę zżera jak popierdolona. Okej. Nie, dobra, co to jest? Co to będzie koniarz pewnie. Ej, fajnie, że ten płomień nakłada, patrz, ten autoatak, pyk, pyk. A serkuję sobie, bo mam szybko tą R-kę. Się giga szybko ładuje ta R-ka, więc właściwie ja mogę sobie nawet zwykłego minionka użyć. Dobra, dajcie mi go, dajcie mi go. Dowódca O'Neill. No dobra, jest to lepsze niż koniarz. Ła. Ale ten ziomek mój, kurwa, jest jakimś masterem chyba tej postaci. Tej rewenantki, bo wydaje mi się, że ona kurwa robi całą robotę w tym ranie. Ła. Ła. Nie zdodżowałem tego. Tego też. Patrzcie, ile ja tankuję tej redukcji na obrażenia. Jakbym skołował jeszcze więcej trochę redukcji, to mógłbym być dosłownie nieśmiertelny. Ty, pa. Zajebaliśmy go, tak o. Co by tu dać? Dajmy. Trafienia krytyczne przywracają P G. Mało krytyk wchodzi, ale jakieś tam wchodzą. To idziemy tutaj od razu, do Noctello. Ja bym tam poszedł. Nie ma co robić tych bosików tutaj. Tam czyścić jakieś minionki. Lepiej od razu iść na Noctello. Dobra, możemy go zrobić. Pytanie, czy my go szybko zrobimy. Ja czysto teoretycznie no, chciałbym Astela zrobić. Szybka R K, pyk. A, nie ze mną te numery. U, no nie lubię walczyć z, ze smokami, no. Są za duże. O kurwa. Dagger. Pakuję go w dupala. <laughs> Dobra, mamy to. O kurde, miecz Milosa. Zwiększenie siły ataku ogniem. Dobra, dawaj mi Milosa. Co to? Wzmocnienie ataku z wyskoku. No może być. Ale Milosa, miecz. Uf, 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 uf. Bardzo lubię ten miecz. Wizualnie mi się bardzo podoba. I wygląda trochę jak, nie wiem czy kojarzycie, były taki, taka postać w Piratów z Karaibów, który miał właśnie takie nos z tymi harpunkami małymi. I mi się właśnie kojarzy to z Piratów z Karaibów. Bo tu też mam takie zaostrzenia.
Kurwa, tyle efektów, że ja nie widzę, co tu się dzieje. Ty, cały czas fokusuję tego ziuta drugiego. A. No, w końcu na mnie. Guzik. I trzeci. Pyk. Nie trafiłem serki. <laughs> O, pasywka. Dobra, mamy cię, Loreta. Uuu, odnowienie P Ż po celnych atakach. To też fajne. Dodawaj mi to. Nawet zamiast tego wezmę. Na drugi miecz. Dobra, idziemy do tego miasta. Co robi w ogóle ta pasywa tego Milosa? Yy, odkrywanie przedmiotów. No to w sumie chujowe. Pamiętam, na co było Libra podatny. Na święte ataki chyba? I na ogień chyba. Tak mi się wydaje, ale nie jestem pewien. Idziemy tędy. Pytanie, czy ten sklepikarz? Nie, nie ma. Tylko w tych shopach mają y, kamienie kowalskie, dwójki. Tu Astela w ogóle pokonali, jak, jak tam na początku biegli. Giga fajnie. A tego nożownika? Tego zostawiamy, bo się nie świeci na żółto. Astelka frajerka. A nie, oni go zabili tutaj. Negacja obrażeń. Dziękuję. Bardziej tanki będę. Zwiększenie siły ataku ogniem. Czysto teoretycznie mamy ten ogień. To wezmę zamiast tej tarczy. Będziemy więcej bić z tego ognia. Mega dobrze. Czy tutaj jest ten, który się świeci. Tego najbardziej chcemy. On właśnie daje wzmocnienie. Dobra, lecimy na Astela. Creme de la creme tej lokacji. Pytanie, czy sobie poradzimy. Mi się wydaje, że tak, ale... Kurwa, i tak mi to chytło. A? Nie! Nienawidzę tego tak, on jest tak zjebany. Tu aż wora. Nie trafiłem. <laughs> Nie lubię tego ataku. Dobra, cztery razy akurat zrobił. Bum. Ła! Kurwo. Ła! Ej, ja myślałem, że to grab jest, bo był taki dźwięk graba.
Ale jednak nie grabnął. Bo gdzieś leci. Gdzie lecisz, Małysz? I dobra. Już poszło łatwiej niż myślałem. No dobra. Tak, wziąłem to. To jest krwawienie i ogień. Mamy moc. Mamy trzynasty poziom. Jeszcze coś tu sobie wyczyścimy. Raczej będziemy mieć ten najlepszy poziom. Ale możemy sobie używać tego moka. Kurwa. Ale ta ziomka o damage. Ona tu sama tyle najebała. Bum, do walka. Ej, dobra, Revenant ma chuj damage. Nie wiem, jakiego ona ma builda w ogóle, że ona tak dużo bije. Ale jest niewiarygodnie potężna, to trzeba przyznać. To tu będzie raczej smok, nie? Raczej tak. Leci. Leci! Ej, jak mnie chytnął? Zrobiłem unik. Walę go. Pyk. Pyk. Kurwa, nie trafiłem z erki. Ła. Dobra, szybki unik, szybki zysk, szybkie futro. O i leży. Dobra, zajebiście. Co my tu mamy? Zwiększenie siły. O, dawaj zwiększenie siły, gdy w pobliżu ktoś krwawi. Dobra, mamy czternasty poziom. Raczej jak skończymy teraz tego last bossa, to mamy już piętnasty, więc tyle wystarczy. Ui, sto dwa metry. A co ta inkantacja w sumie robi? O kurwa, robię giga wybuch. <laughs> Ciekawe, czy mam jakiegoś power stance'a podczas tego. Czy mi mogą to przerwać? Jeśli tak, to... A chujowo trochę. O, Godskin Duo chyba będzie. Jak są te kapłanki, to chyba są Godskin Duo. Lepsze to niż kurwa Ptaszol albo Tibia Mariner pięćdziesiąty raz. Więc bardzo się cieszę, że chociaż kurwa najgorsze duo w jakichkolwiek Soulsach, jakiekolwiek się pojawiły. Ale to jest lepsze niż Tibia Mariner. <laughs> Chociaż tak czysto designersko, to uważam, że Tibia Mariner jest bardzo kreatywnym projektem i uważam, że jest zmarnowanym, bo fajny jest koncept takiego marynarza, który po prostu jest przeklęty. Yy, no i, i wiadomo, i to można by było zrobić mu jakieś lepsze ataki, jakieś ciekawsze, a nie tworzenie jakichś ziutów i Tylko tyle, nie? I od czasu do czasu łódką zaatakuję. Więc w sumie no, trochę chujowo jak dla mnie, szczerze. To co jest, zbugował się? Czy ja mam problem z netem? Nie, może coś pobiera. Ty, patrzcie, on stoi. <laughs> Chyba mam coś z netem. Zaraz się okaże, że zginąłem. Z internetem, wiecie? Fajnie, że O B S jest offline i nagrywa wszystko. O kurwa, zostałem solo! No dobra. Musimy sobie jakoś poradzić. Zostaliśmy solo na placu do boju. Raczej sobie poradzimy. Chociaż kurwa to jest Libra, nie? To jest mój nemezis, błysko ostrze. Mamy piętnasty poziom, mamy zajebiste bronki, jesteśmy dobrze przygotowani. No i myk, piętnasty poziom. To możemy kupić, ja bym wolał takie zamiast te potki wzmocnione. Wiem, ale ten widoczek akurat jak się wchodzi do bossa jest już fajną satysfakcją, że przybyłeś taką drogę, żeby tu się pojawić. Dobra, dajcie mi go. Może teraz się uda. Może na solo, może, może to jest największa porada, jaką da się dać na Librę. No ale grając poprzednie rany, to w sumie mogę dać takie kilka rad. Przede wszystkim jak się gra w duecie albo w, w trio, to żeby jak Libra jest, że tak powiem, spawnuje te, te ludki, to żeby jedna osoba się zajęła i te ludki miała na sobie. Ej, dobra. Tutaj jest w ogóle tak, że nie mogę zblamić drużyny, jak przegram. Tu tylko ja. Tu tylko ja. Ty i ja, Libra. Skurwysynie. Ła. Teraz erkuję, bo go zabiję zaraz. Nie wiem, co on robi. Czy to jest ten wybuch? Nie. A, bo on teraz przyzywa tego ziuta. O kurwa. Dobra, i teraz ja się nakurwiam z ludkiem, który wygląda jak ja. Ej, co to było? Dobra. Dawaj, kurwa. Ej, dlaczego się nie przyciąga? Dobra, jakoś mi się udaje to dodżować, ale... Dobra, mamy to. Teraz dawajmy tego skurwysyna. Kurwa, źle to zdodżowałem. Dobra, ale...
Jak na razie mi dobrze idzie chyba, nie? Czy nie? <laughs> Kurwa, znowu to robi. Szkoda, że nie można mu tego przerwać w jakiś sposób. Może bym zignorował tego rzuta? Chociaż kurwa, nie wiem, czy mogę. Tagera dostał Librot. O kurde, tu nie mam... Kurwa mać. Dobra, ale... Czekaj, co on robi? Co, co robi Libra? Demon oferuje wyzwanie. Kurwa. Ej, żyje, żyje! Ej, myślałem, że nie żyje. <laughs> O kurwa. Ja ma zwiększone chyba depsy. Okej, co teraz, jak wygrałem to wyzwanie? Strasznie mało zadaję mu obrażeń. Wcześniej mu jakoś więcej zadawałem, takie mam wrażenie. Czy mi się tylko pierdoli to. O, pasywę mi służył. O kurwa. No nie da się. Wiecie, kurwa, jestem nobem. O, mam respa. Dobra, walę mu w dupę erką. Przyciągam się. Kurwa, tego... Chill, bro! Chill! To on wpierdala. <laughs> O! O kurwa, nie zdodżowałem tego. Kurwa, jest po mnie już. Koniec. Jest już po mnie, nie? No pytanie, czy... Kurde, jak miałem, grałem z trzema, to mam skalowanie na trzech, dlatego on jest taki tankowaty?
Bo ja nie ukrywając widziałem, jak ktoś robi to solo i on o wiele więcej zadawał obrażeń niż ja. Jestem ciekawy, czy to tylko... Czy to przez to, że skalowanie mam. Kurwa mać, no dostaję takie... Nie! Kurwa. O kurwa, patrz co mi zrobił! Najgorzej jest to, że jestem w ciemnej dupie, mam ostatniego Estusa i dwóch ludków, kurwa, na sobie. To jest najgorsze. Przez to teoretycznie może bym Librę tylko bił. Ej, w sumie może to jest jakiś sposób, żeby tylko Librę bić? Nie! Widzicie co, jak blisko? Nie, nie, kurwa. Taki pech! Ja pierdolę, ale jestem dumny nawet trochę, bo ustałem na niego, ustałem na niego, na mojego największego nemezis, kurwa, w tej grze. Fajny jest ten boss, naprawdę fajny. Szczerze, do, dobry run, dobry run, bardzo bliski. Gdyby nie to, że y, mam, miałem dwóch awków, <laughs> to może by się udało. Już powoli czaję po prostu te wszystkie schematy na tej librze, na tej ulepszonej. I naprawdę fajny boss. Pierwsze wrażenie, jakie miałem o tym, to strasznie tandetnie, że zrobione, że o, zrobili jakieś te, te mopki i tyle, nie? Ale to, że on właśnie je przyzywa, rzuca ci challenge, na przykład, że masz to zrobić na pięćdziesiąt procent H P, jak się zabijesz, to dostajesz wzmocnienie, bo widziałem, że są takie, takie tabelki. To jest naprawdę fajne w tej librze, naprawdę. Nie jest to coś, co oczekiwałem po ulepszonym bossie, bo wolałbym, żeby było coś takiego, że tak jak z Gaping Jabem, że on ma kompletnie inny moveset, ma te same ataki, tylko że trochę ulepszone, z jednym dodatkowym atakiem, z nowymi animacjami, coś po prostu innego, coś ulepszonego. A trzy poprzednie bossy, e, przepraszam, dwa poprzednie bossy, czyli ten Maris, ten, kurde, ten drugi, no wiecie o co chodzi. I ta ćma, ćma? Nie, jeszcze inny. To były takie, kurwa, chujowe, no, strasznie chujowe, nie podobały mi się. A, ten smok, a jeszcze smok był, ale to nie, smok nawet był w porządku, ale chuj z tym. Libra jest nawet świetny. To jest coś, czego nie oczekiwałem, ale nie zawiódł aż tak. Naprawdę fajne. Może kiedyś mi się uda go pokonać. Nawet z klasycznym Librą mi kiedyś była gigo ciężko. Napiszcie jak wam. A jeśli się podobał taki run, taki trochę dziwny, polecam się na przyszłość. Życzę miłego dzionka i yo!